Dlaczego ten samolot potrzebuje czterech pilotów do lotu? Model Airbus A350-900 ULR został zaprojektowany do obsługi najdłuższych tras na świecie, takich jak Singapur, Nowy Jork, które mogą trwać nawet do 19 godzin. Aby zapewnić bezpieczeństwo i efektywność podczas tych ultra długich lotów, linie lotnicze muszą przydzielić czterech pilotów, dwóch kapitanów i dwóch pierwszych oficerów. Dlaczego ta konieczność? Międzynarodowe przepisy lotnicze, takie jak te ustalone przez FAA i EASA, ściśle ograniczają czas, przez jaki pilot może pozostawać za sterami bez przerwy, zwykle do 8 do 10 godzin. Aby przestrzegać tych zasad, piloci na takich lotach pracują w systemie zmianowym. Podczas gdy dwóch pilotów aktywnie steruje samolotem, pozostali odpoczywają w specjalnych kabinach wyposażonych w leżanki, co pozwala im się zregenerować i zachować czujność. Lot trwający niemal 19 godzin wymaga ogromnego skupienia, szczególnie podczas krytycznych momentów, takich jak start i lądowanie. Rotacja załogi zapewnia, że piloci są zawsze wypoczęci i gotowi na niespodziewane sytuacje awaryjne. Dodatkowo samolot ten jest wyposażony w najnowocześniejszą technologię wspomagającą pracę w kokpicie, co jeszcze bardziej zwiększa bezpieczeństwo lotu.